Witaj, drogi duchu światła. Energia, która krąży w całym wszechświecie, jest silniejsza, niż możemy sobie wyobrazić, a w tym momencie dzieje się coś bardzo wyjątkowego. Nadeszła niebiańska wiadomość, a Archanioł Michał swoją boską światłością przynosi coś transformującego do twojego życia. Czy wiesz, że ktoś z twojej rodziny, kto już odszedł, ma zamiar wrócić? To nie tylko spotkanie, ale duchowy cud, który może wszystko zmienić. Pozostań do końca tego wideo, ponieważ to, co nadchodzi, będzie zaskakujące i głęboko transformujące. Jeśli już czujesz tę obecność w swoim sercu, jeśli wiesz, że coś wielkiego ma się wydarzyć, polub film i aktywuj dzwoneczek, aby codziennie być prowadzonym przez tę boską światłość. Błogosławieństwo, które dzisiaj przyniósł Archanioł Michał, musi dotrzeć do jak największej liczby dusz. Powrót ukochanej osoby to nie tylko mistyczna idea ani proste przekonanie, ale coś głębokiego i rzeczywistego. Archanioł Michał swoją niezłomną siłą ogłasza, że ktoś drogi z twojej rodziny, kto już odszedł, ma wrócić, a to ma wyższy boski cel. Wyobraź sobie przez chwilę, że niebo otwiera się, a ta dusza wraca, aby przynieść uzdrowienie, aby rozświetlić twoją drogę i pomóc poradzić sobie z nierozwiązanymi sprawami. Dlatego jesteśmy tutaj dzisiaj, aby podzielić się tą wiadomością. Nie zapomnij polubić i udostępnić ją tym, którzy również potrzebują tego słowa światła. Zastanawiasz się, jak to będzie możliwe? Wiedz, że prawa wszechświata nie są ograniczone przez czas i przestrzeń. Miłość przekracza granice fizyczne i duchowe, a ci, którzy odeszli, nadal mają wpływ na nasze życie. Czasami to, czego potrzebujemy, to po prostu znak, potwierdzenie lub nawet wiadomość z tamtej strony. To idealny moment, aby być czujnym i otwartym na to, co przynosi Archanioł Michał. Wpisz „akceptuję tę wiadomość od aniołów” w komentarzach, aby wzmocnić tę energię, która teraz się objawia, i aby to błogosławieństwo rozszerzyło się na wszystkich wokół ciebie. Powrót duszy to coś, w co wielu wierzy, a fakt, że ta ukochana dusza wraca teraz, w tym dokładnym momencie, ma wyższy cel.
Może ta duchowa istota przyjdzie, aby poprowadzić cię w trudnych decyzjach lub aby dać ci siłę do przezwyciężenia wyzwania, z którym teraz się borykasz. Ich obecność uczy nas czegoś głębszego o życiu, śmierci i ciągłości miłości. Kiedy otwieramy się na te znaki, zaczynamy rozumieć, że życie nigdy się nie kończy, tylko się przekształca. Jeśli wierzysz, że anioły są przy tobie, polub ten film, aby więcej osób mogło otrzymać te błogosławieństwa. W tym momencie duchowego połączenia Archanioł Michał jest tutaj, aby chronić ciebie i twoją rodzinę, prowadząc powrót tej duszy z miłością i mądrością. Każdy krok, który stawiamy na tej duchowej drodze, to okazja do podniesienia naszej wibracji i dostosowania naszych żyć do boskiego celu. Każda nasza akcja może być wspierana przez niewidzialne siły, które działają na naszą korzyść, a w tej chwili jesteś prowadzony przez spotkanie z tą duszą, która wraca, aby przynieść uzdrowienie i pokój. Teraz nadszedł czas, aby się przygotować. Niebo otwiera swoje bramy, abyś mógł otrzymać ochronę i przewodnictwo, których tak bardzo potrzebujesz. Nie ma znaczenia, co przyniesie przyszłość. Archanioł Michał jest z tobą, a obecność tej ukochanej duszy może być kluczem do zrozumienia głębszego celu twojego życia na tym fizycznym planie. Kliknij dzwoneczek, subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nigdy nie przegapić błogosławieństw, które anioły mają do zaoferowania. Powrót duchowy ukochanej osoby to coś, co przekracza granice bólu, przynosząc ze sobą możliwość transformacji wewnętrznej. Otwierając serce na tę obecność, zaczynasz łączyć się z czymś większym, z prawdą, która wykracza poza to, co widzą nasze oczy. Duchowa miłość nigdy nie umiera. Ona ewoluuje, odnawia się i wzmacnia. Energia, którą te duchy przynoszą, to uzdrowienie, ochrona i głęboka radość. Kiedy akceptujemy te wiadomości z tamtej strony, obdarowani jesteśmy prawdziwym pokojem. Jeśli czujesz tę energię w swoim życiu teraz, wpisz anioły uzdrowienia w komentarzach i pomóż rozprzestrzenić te wibracje miłości i światła. W tym procesie boskiej manifestacji pamiętaj, że czas jest czymś względnym. Wszechświat działa w cyklach, a często to, czego potrzebujemy się dowiedzieć lub poczuć, przychodzi w dokładnym momencie. Powrót tej duszy nie jest przypadkowy, ale manifestacją boską.
Pozwalając, aby światło Archanioła Michała przeniknęło Twoje życie, tworzysz przestrzeń dla nowych możliwości duchowego i osobistego rozwoju. To spotkanie przynosi ze sobą szansę na uzdrowienie, zarówno dla Ciebie, jak i dla wszystkich wokół Ciebie. Kontynuuj z nami i udostępnij tę wiadomość wszystkim, którzy mogą jej potrzebować. Archanioł Michał uczy nas ufać boskiej ochronie, wierzyć w naszą własną siłę duchową i żyć w harmonii z tym, co wszechświat ma dla nas zarezerwowane. Jego obecność to przypomnienie, że nawet w najtrudniejszych chwilach nigdy nie jesteśmy sami. Duchowe energie są zawsze po naszej stronie, prowadząc nas i chroniąc. Otrzymując tę wiadomość, pamiętaj, że transformacja, której szukasz, jest w zasięgu ręki. Powrót tej duszy to dopiero początek nowego cyklu wzrostu, miłości i dobrobytu. Pozostaw swoje myśli i uczucia w komentarzach i podziel się nimi z innymi, aby ta wiadomość uzdrowienia dotarła do każdego zakątka świata. W tej chwili refleksji proszę, abyś skupił się na wszystkim, co dobrego masz w swoim życiu. Sam fakt, że żyjesz, że oddychasz, to już cud. Błogosławieństwa aniołów i Archanioła Michała są tutaj, aby przypomnieć ci, że jesteś godny całej miłości i pokoju, które wszechświat ma do zaoferowania. Powrót tej duszy to nie tylko duchowa wizyta, to okazja, abyś jeszcze bardziej otworzył się na światłość i nauki, które życie ma do zaoferowania. Na koniec tej wiadomości pozostawiam Cię z pewnością, że Twoja podróż dopiero się zaczyna. Każdy krok, który stawiasz w kierunku uzdrowienia, przebaczenia i wewnętrznego pokoju, jest krokiem bliżej do pełnej transformacji. Niebo nigdy nie przestaje nas chronić i prowadzić, a teraz, bardziej niż kiedykolwiek, duchowe siły są po Twojej stronie. Niech błogosławieństwa aniołów będą zawsze w Twoim życiu, a Ty nadal krocz w światłości Archanioła Michała. Amen.